Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a zarazem może i pierwszym z gry Crossout. Czemu kolejnym i pierwszym? Bo kiedyś tę serię nagrywałem, ale to jeszcze była zamknięta beta. Teraz całkiem niedawno gra wskoczyła w otwartą betę, w strefę otwartej bety i postanowiłem, że no, zobaczymy, co tam się zmieniło, jak się gra zmieniła i damy szansę, żeby się wykazała. Także przed państwem, przed wami kolejna jakby seria z tej gry. Dobra, także zobaczmy, co tu się zmieniło. Na pewno trochę interfejs się zmienił, bo był troszkę inny. Dodali parę, coś jak season i tak dalej. Mamy tutaj easy missions, dobra, get reward. Coś musimy zrobić. Co tu musimy zrobić? Wygraj 7 bitw, zainstaluj kanon. Dobra, czyli musimy zdobyć kanon najpierw, który będzie pewno gdzieś tutaj. Tak, tu jest kanon. Musimy go odblokować na 6. poziomie dopiero, czyli musimy trochę jeszcze pofarmić, że tak powiem. A więc dobra. <clears throat> Zobaczmy, co tu jeszcze możemy zyskać. Jakiś sklep. Tu w sklepach nic nie chcemy robić, kurczę. Storage. Co mamy w storage'u? Tutaj w sumie wszystko. Dobra, na razie mam taki out, taki out. <laughs> Out, out, out. I zobaczymy, co się nam uda tym autem, że tak powiem, zrobić. Tutaj oczywiście trzeci level wymagany, żeby odblokować nowe części. Tu możemy póki co zdobyć to, co tutaj pokazuję. Dobra, mamy bitwę. Mamy bitwę. W ogóle gra jest, mówię, otwarta beta, więc wszyscy mogą tutaj uczestniczyć. Jak nie zapomnę, oczywiście jak nie zapomnę, czyli u mnie to może być różnie, to w opisie dam link do wszystkiego, co wam potrzebne. Dobra, ci co nie pamiętają, o czym jest Crossout. Crossout to można porównać do jakby splecenie Robocrafta z Mad Maxem. W zasadzie dobra, no może wam za chwilę pokażę, jak to działa, jeśli chodzi o... No, w sumie mój ryj zakrywa trochę minimapę, ale to chyba nic poważnego. <clears throat> I tutaj tak, mamy do dyspozycji nasze auto, które możemy rozbudowywać jakieś konkretne elementy i po prostu walczymy z sobą tymi autami. Czyli taki Robocraft, jak tak, można to tak nazwać, i Mad Max, jeśli chodzi o klimat i w ogóle. Naprawdę połączenie jest miodne. I w późniejszych oczywiście etapach możemy tworzyć... No ty ciulu, no nie wjeżdżaj mi w dupę! No i super, i przez ciebie zdechnę pewno. Dobra, no i kill. Jeszcze typek mi go zniszczył. Dobra, wiecie co, ja sobie trochę wycofam, bo mi się... Ha. No trochę mi się silnik zgrzał przez te ich tam strzały. Dobra, trzeba teraz tu trochę z ukrycia powalić do nich, żeby się za bardzo na strzał nie narażać. Bo jak wiecie lub nie wiecie, no nasza śmierć kończy grę. <laughs> No ty ciulu na dropę, no wypierdalaj stąd, ci postrzelam w opony, ty chuju jebany. A, przepraszam, nie powinienem się tak zachowywać, ale no kurde, no jak tak można? No wjeżdża ciul we mnie i... Nie, to jest mój, to są moi, dobra. Kill assist, super, mam asystę. Wow, to jest mój, dobra, spokojnie, zaczął do mnie strzelać.
Się wystraszyłem. Oczywiście, no na razie mam same machine guny. No jeszcze mam 3, dobra, to dobrze. Dobrze, że jeszcze mi nie rozwalili wszystkich. No dalej, bo się przegrzał ziomeczek. Ale dobra, mam asystkę. Chociaż nie, nie mam asystki, <laughs> bo to mojego zabili XD. Dobra, ale możemy... O, myślałem, że tam coś jest. Ojej, ten jest trochę bardziej uzbrojony niż ja. I uwaga, zdechłem! Yeah, tyle wygrać, tyle przegrać raczej. Ech, no dobra, no i jak widzimy, zaraz to wygramy w sumie, nie wiem, czy jest sens obserwowania. O, typek ma dwa shotguny, to jest Wiktoria, dobra, super, rozwaliliśmy kolesia. Zobaczcie, jakie tu ludzie mają fajne sprzęty. 17 złomu, złom trochę jest trudno otrzymać z tego, co widzę. Ale niestety musimy jakoś dać sobie z tym radę. Można niby złomować części takie niepotrzebne, zaraz zobaczymy. Nie market, nie market, tylko storage, storage. Czy ja to mogę, no nie, mogę to uderzyć, ale uderzyć, wziąć. Ale czy ja to mogę zezłomować? Uwaga. Prawym i salvage. Dostanę jeden. Jeden pierdzielony. Dobra, straduję. Czy jest? Nie, jest tradować. Nie straduję tego. Dobra, też to zezłomuję. Zobaczę. Dostałem jeden tych, jeden złomu. No nie mogę sobie schować mojego GUI. Mogę, dobra, to mam jakieś notyfikacje. Właśnie, ja zrobiłem jakąś skrzynkę. Czy ja mogę ją otworzyć? Halo. Halo, halo, ja chcę, dobra, ja chcę to... O, proszę bardzo, container. Zobaczymy, co tam w tej paczuszce jest. To jest pewno jakiś słaby kontener, ale... Okej, skrzyneczki CS-a, super, fajnie. Mogę zdobyć jakąś fajną rzecz, którą będzie, uwaga, Aviva Booster. No każdy to chciał, każdy chciał taki booster mieć, kurde. Czy ja mogę... No trudno, no ja to zezłomuję chyba, bo mi się nie przyda, nie? No co, no to dodaje mi niby pędu, chociaż to fajnie w sumie wygląda, ale aha, no nie mogę mieć więcej części. W zasadzie tak, to wywalę, bo to nie jest mi potrzebne. I zostawię booster, to zarąbiście wygląda. Dobra, zawsze coś jest, prawda? To zobaczmy, jak to pójdzie bitwa kolejna. Level mam jeszcze drugi, niestety. Nie udało się dobrze wejść <clears throat> w odcinek. I właśnie, przed chwilą wam pokazałem, jak można mniej więcej modyfikować auta. Znaczy, no to jest takie pokazanie, po prostu, o patrzcie, widzicie, można, dowaliłem jedną część, no ale no, możecie sobie dopisać resztę, jak to mniej więcej wygląda. I na przykład, gdy zdobędziemy jakieś lepsze rzeczy, typu tam kanon, nie kanon, no to oczywiście to ulepszanie będzie lepiej działało. Dobra, T to default. Czym ja mogę używać? Aha, F mam booster, dobra. Zobacz, no to tak działa, niby on... I chyba on nawet nic nie daje, tak TBH. No ale trudno, jest to jest, trzeba się z tego cieszyć. Okej, uwaga, coś trochę mi laguje dziwnie, nie wiem czemu.
Czy dziwnie ten pojazd jeździ? Czy ja mogę zobaczyć swój ping? Nie mam tu pingu, dobra. I zaczynamy. Widzicie, koleś już ma kanona, czyli ma trochę lepszy sprzęt niż my. Kanon jest dobry, to jest taka snajperka, można do tego porównać. Tam jadą frajerzy. Orzesz cholera. Dobra, wiecie co, ja sobie może pojadę tamtędy? Bo tu sobie nikt nie... Nie, tu nie ma, nie można jechać. Jejuś, tędy można jechać. Jejuś. Dobra, tu będą ziomaczki, złe ziomeczki i trzeba teraz dobrze jakoś tam wejść. Gdybym, kurde, miał kanon. Ale nie mam, dobra. Przychodzi, kurde, większa siła ognia. Dobra, koleś już nie ma... No nie, nie, nie strzelaj we mnie, a to nie mój jeszcze. Myślałem, że tam mój tylko jest. XD. Zaraz zdechnę. No zaraz zdechnę znowu, super foorman. I zdechłem, uhu! Widzicie, taki jestem dobry w tę grę. Taki jestem dobry, no za bardzo szarżuję chyba. Powinienem bardziej sobie... Okej, my zaraz zdechniemy w sumie, oni dobrze nas docisnęli. Niestety. A twój kar zostanie zrespawniony w następnym rundzie. Ten w ogóle jaką ma suśnie tutaj. Tutaj no chociaż nie wiem, czy to jest na pewno takie efektywne. Bo zaraz mu to odbije parę części i po gościu. No widzicie, już dach stracił i gościa nie ma. Okej, czy tu coś się dzieje? Ten może go pokona. Bo zramował go ładnie. Uuu, prawie jak Carmageddon, kurde. No uwaga, czy go zniszczysz? Tak, zniszczył go, brawo. Mamy to. Okej. Został tylko ten jeden koleś. Mi się by przydały lepsze działka, wiecie, bo mam na razie takie te podstawowe, ale nie, nie ma szans. On już się pali. A, dostał na pireczkę. Never give up, Blues Battle Against Live Live Players. Okej, dostałem trochę złomu, to bardzo mnie to cieszy. Do garażu <clears throat> wracamy. I zobaczmy, ile tego złomu w sumie udało nam się zdobyć. Tak, ile, takie w ogóle wszędzie, ile mamy. 139, kurde, mało tego jest strasznie. Abym sobie zrobił tego machine guna. No niestety gra mi na to nie pozwala jeszcze. Ale zaraz wszystko przed nami. Dobra, zróbmy może lekko może z build. Dobra, tu jest. Lekko zmodyfikujmy nasz pomysł. Co mi się przyda? Na pewno mi się przyda tu dodatkowa osłona. I tutaj. Tu w sumie na drzwi nie potrzebuję teoretycznie. Chociaż no to też by był dobry pomysł. Czy ja to mam równo? Oczywiście, że nie równo. Foorman, gdzie ty masz łeb, kurde? W dupie. <laughs> Super, mam teraz skrzydłami. Teraz będę mógł latać z tego, zarąbiście. Niestety jest takie zło, że Mapa. Frakcja na to mi pozwala. Aha, muszę zwiększyć reputację. Level trzeci to będę mógł na przykład ten bumper dodać i wtedy będę bardziej walił, wiecie, tak pff, czołówka taka. Ale no niestety. Tutaj tu random part zwykłej tam rzadkości. Czyli tam wiecie, rzadkość występowania tego w świecie gry. Dobra, zobaczmy, co teraz nam się uda zrobić. Niestety ciągle na jednej mapie śmigamy. Teraz tu niby się wczytujemy na inną, ale to jest chyba tylko taki screenek. Czemu jest jedna mapa? No było więcej. Może dlatego, że pierwsze poziomy takie te mapy okupują. Może to być. Tu widzicie trochę takie podobne do tego, do Lola, że jest odbicie lustrzanej kamery normalnie. <laughs> Taka mapa w sensie. Dobra. Lecimy. Startujemy tutaj. Oczywiście, no jak widzicie, gra się dzieje w takich czasach post-apo, no dlatego, no to zresztą to już mówiłem, bo to porównywałem do Mad Maxa. Naprawdę robi robotę. Ale poprawili bardzo optymalizację, bo pamiętam kiedyś nie mogłem tak grać, jak teraz gram. Ja się może schowam w krzakach. Czy to będzie dobry pomysł? Czy tak schować w krzakach? No nie, w sumie. Ten jak tu zjechał. O, wpadłeś. Wpadłeś, kurde. Zachciało się. Dobra, po kołach, po kołach. Dobra, dostał, kill assist, zawsze coś. Tu kolejny jest. No to jazda, jazda. No niestety na ten już obrywa. To tak galancie. To tego trzeba spłukać. Ten tu widzę jakieś sobie blade'y zamontował, żeby niby lepiej strzelać. Wiecie, ja wjadę im tam na tyły. Na tyły wroga. Oni się nie spodziewają. Boostera użyłem, który mi nic nie dał. <laughs> Ale jest, tak? No to... I co jest? Tutaj nikogo nie ma? Doprawdy? Czy ja tu niepotrzebnie podjechałem? No to wychodzi. <laughs> XD, dobra. O, tam jest wróg, super. Tu jest wrożesku. Wrożesku wertuszku. O nie, oni tu tak na tyły wyjechali. Dobra, zniszczyłem jednego, żeby mi to nie obtukiwał. Urwie następnemu. O nie, zaraz ja padnę. Nie, nie, nie chcę paść. Taki dobry byłem ziomeczek. Dobra, jest, zniszczyłem jeszcze wroga. Ale tego już nie zniszczę. Trudno, kurde. Ale moi... <coughs> Przepraszam bardzo. Moi by mogli tutaj coś też porobić troszkę, bo... Czekajcie, gdzie oni są? Oni, aha, przyjmują ich bazę, czyli zaraz wygramy. Dobra, super. Oni tak coś robili. Myślałem, że tak sobie tutaj tam, wiecie, dyndają tak bezwładnie i gówno robią. <clears throat> Na szczęście się udało. Co bardzo mnie to, kurde, jego mać cieszy. Kurcza. Dobra, widzę, że jeszcze uda nam się rozegrać jedną mapkę, żeby zmieścić się w przedziale czasem 15 minut.
Co jest niezwykle ważne. No nawet może awansujemy o trzeci poziom. Kurde, tyle zabrakło, tyle! To jest. Jest, mam działko lepsze. Niestety już czterech chyba nie mogę zamontować, ale uwaga, storage, storage, storage. Czy to jest ten lepszy niż ten? Czekajcie, zobaczmy. Tak, tu mam te gorsze. Nie, gdzie mam te gorsze? Tu są te gorsze. Storage, czy ja mogę build zaraz, zbuildujemy. Tu jest Hornet. Tak, to jest to lepsze, brawo! Dobra, mam o wiele lepszy. O, tutaj tego Korda. Też nie mogę zamontować czwartej na pewno. Chociaż zamiast tego może. Ale wtedy mi nie starczy pewno tego, no właśnie. Energy pointów tak zwanych. Nie, stój, nie tak, to chciałem wywalić. Gdzie to wywalić? Jak to wywalić, kurde? Tu mam w zasadzie do góry, mam delete, ale to usunę całe. Nie to, tylko to chciałem. I drugim przyciskiem myszki, dobra, brawo. Ha! Jestem zajebisty XD. Dobra, jakoś to ustawić, ale czy tu chcę ustawić? Nie, chcę ustawić trochę... O, tutaj, dalej, dobra. Mamy lepsze działko na górach i myślę, że to da trochę jakby powera. Dobra, zamiast tego może demontuję to, bo w ogóle to jest mi do życia niepotrzebne. Ale sobie domontuję na przykład tutaj bumper, o. Nie, no bumper domontuj, halo. O, tutaj jeszcze kątownik, czy tam płaskownik. Nie, no co ty robisz, gro? Dlaczego mi tak robisz? Czy to jest sens? Nie, bumper zostaje na miejscu, halo. Dobra, bumper na miejscu. Okej, mamy tak jak chcemy. Mamy teraz lepszą siłę ognia. I bardzo mnie to cieszy, was pewno też. I będziemy robić lepsze places. Awansujemy dzisiaj na poziom trzeci. To jest bardzo dobra, dobra myśl. Okej, widzicie, to mamy kolejny poziom, który nie wiem, czy zagramy, <laughs> zobaczymy. To jest elektrownia atomowa bodajże. Znaczy, no nie wiem, czy atomowa, czy nie atomowa, ale jest jakaś elektrownia, prawda? Także zobaczymy, czy tu zagramy teraz. Ty, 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 ty. Nie, ej, to jest dziwne. Są mapy, które się wczytują, czyli obrazki, a wczytują się zupełnie inne mapy. No to jest śmieszne, zabawne. Lecimy. Kurde, jakiś cooling system by się przydał lepszy. Żeby, wiecie, żeby można było... Ej, tu właśnie mogę drugie przyczepić. Czemu tylko jedno przyczepię? Ma to nie debil. Cooling system, żeby schładzać te bronie lepiej. Ale one się nie chcą zbytnio schładzać, bo wiecie, mogą się przegrzać i wtedy nie możemy z nich strzelać. To jest trochę smutek. Kurde, żeby... O, już chciałem nie wjechać, kurde, frajer. Okej, zobaczmy, <clears throat> co tu się uda porobić.
Tam już coś utknął, no zarąbiście. Super partia. I tu zaraz będą wrogowie. O, patrzcie, jednak nie ma tutaj zaraz wrogów. Bo tu jest, wiecie, wszyscy na jedną, do jednej tej, do jednej... No, do jednego zona lecimy. Ja to tak naokoło jest. Mamy wroga. Zaczęliśmy pierwsi strzelać. No nie, obstrzelał mi bronię. Ja mu ostrzelam. Co kurwa? Jak to możliwe? Doprawdy bez sensu. Trochę się zdenerwowałem, wam powiem. <laughs> To zresztą było widać. Dobra, zobaczmy, jak oni sobie poradzą. Półtorej minuty na przejęcie tego. No to jest z palcem z dupie. Zresztą już przejmujemy ładnie. Mogłem tam od razu. O, ale dostał, wyrwał, suśnie. No i kurde, wjeżdża ci taki pedał w ciebie i cię wytraca. No kurde, chcesz powinąć wszystko ładne, to wjeżdża taki debil. No pomogę ci! Chociaż no to prawda, no to jest też spoko, jeśli chodzi o to, że dostajemy, że tak powiem, ochronę. <laughs> Tylko kosztem swojego człowieka, to jest trochę bezsensowne. Ale jest, za tego zaraz spukają, po co się ruszasz, no? Tylko sobie tracisz fokus. Okej, zaraz to przejmiemy, to bardzo dobrze. Tam ziomeczka strzelają. I co, zabili go? Nie, ten zabił tego, he. No ale wyrwał, kurde, zobaczcie, jakie są pancerne samochody. Okej, oni się walczą jakąś tą. Jakąś tu widzę, kurde. A fajny, to jest fajny design tego wszystkiego, taki bez kapi postapo. Dobra, wygraliśmy. Zobaczymy, zaraz dojdziemy do levela trzeciego. 10 punktów otrzymałem, super. 50 reputacji, to chyba cię mama nie kocha, ale tu trzeba wygrywać, widzicie? No trudno, nie zdobędziemy levela trzeciego, ale w każdym razie to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej odcinków, to oczywiście wiecie co robić. A postaram się też ogarnąć jakieś może kodziki od twórców, chociaż nie wiem, czy uda mi się dla was coś ogarnąć, ale no jak nie, jeśli nie, to pokażę wam przynajmniej co za te kody można mieć w grze. <laughs> Także zawsze coś. Serdecznie dzięki za oglądanie i trzymajcie się, strzałeczka.